Cześć, ja jestem Maja i dzisiaj będziemy mieli Reset Routine, ponieważ jest niedziela, a moja rodzina stara się robić raz na miesiąc albo raz na dwa, trzy tygodnie. W każdą niedzielę taki, w każdą niedzielę zrobić taki deep cleaning i właśnie dzisiaj moja rodzina od samego rana zaczęła sprzątać łazienkę, kuchnię, a ja z racji, że mój pokój nie wygląda jakoś najgorzej, naprawdę w tym tygodniu bywało sto razy gorzej, ale moja szafa, moja szafa to jest jakaś tragedia. Nie pokażę wam jej, jak ona wygląda, ale będziemy sobie razem sprzątać i zapraszam do oglądania. Dobra, więc tak jak widzieliście, zdążyłam posprzątać tutaj w moim biurku, toaletce, e, pościeliłam łóżko, zmieniłam pościel i w ogóle. Znowu przybyły mi tutaj ubrania, ale tylko dlatego, że byłam dzisiaj na nocowaniu i właśnie wróciłam z nocowania. No powiem wam przy okazji, dlaczego w ogóle robię tą reset routine. Po pierwsze, rodzice robią i w ogóle niedzielę to są takie dni sprzątania. A po drugie, um, ostatnio po prostu tak wypadłam z rytmu życia i nie czuję się najlepszą wersją siebie. Tak latam po prostu cały czas, za, jakby moje życie trochę zależy od innych i po prostu chciałam się tak wyluzować, a sprzątanie ostatnio to jest moja terapia, więc stwierdziłam, że to będzie bardzo dobry pomysł. Pod wieczór będziemy sobie, wieczór będziemy sobie robić maseczkę, czytać, oglądać, czy coś tego typu, więc tak na spokojnie i teraz będę musiała posprzątać te ubrania i może w końcu się wezmę za tą szafę, ale boję się szczerze mówiąc tej szafy. Może jeszcze powycierać kurze i po tych kurzach chyba będziemy jeść obiad, bo ja nawet nie wiem, która godzina jest. Tak, jakoś obiad będziemy jeść i później będę robiła szafę, więc... Uwaga, uwaga, pokażę jednak wam tą szafę. Jest jedna część. To są spodnie. No i to jest bielizna. E, tutaj akurat sprzątałam dosyć niedawno, więc tutaj nie będzie takiej potrzeby. Ale też szuflady. To jest tragedia, więc zabieramy się za sprzątanie.
Dobra, generalnie minęła godzina, odkąd zaczęłam sprzątać tutaj i opowiem wam, jak to tutaj wszystko wygląda. Tutaj mam t-shirty, koszulki, dużo koszulek. Tutaj mam takie z długimi rękawami i one są zazwyczaj takie przylegające. Tutaj mam takie luźne, krótkie spodenki do treningów, albo po prostu jeżeli nie chcę zakładać na siebie nic ciasnego. E, tutaj mam takie jeansowe spodenki, jest ich dosyć sporo i ja mam bardzo dużo takich samych spodenek, ponieważ one były bardzo wygodne i bardzo tanie i była wyprzedaż i ich w ogóle nigdzie nie ma. Tutaj mam takie przylegające kolarki, tak mi się wydaje. I tutaj są topy, tylko one nie są takie stricte na ramionczka, tylko na przykład tutaj są bez ramionczek, to są takie, takie e, bez ramionczek, takie, żeby na ramionach się tutaj trzymały. E, i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mam takie stricte na ram-, na ramionczka. No i teraz idziemy do tej szuflady, ale z tą szufladą będzie szybko, bo już są tylko spodnie, więc... Dobra, i końcowy wygląd całej tej szuflady. No to mamy tutaj pierwszą. Mamy drugą. Te spodnie są w ogóle po przejściach, bo ja próbowałam je skrócić sama, ale coś mi nie wyszło. No i tutaj mamy bieliznę. I teraz chyba będziemy jeść obiad, bo ja w sumie mam wszystko posprzątane w pokoju, więc... Będziemy jeszcze jechać w ogóle około osiemnastej na, do Wedla z babcią, dziadkiem, rodzicami i bratem. A później będę jeździć autem, w sensie będę się uczyć autem. Chwal się. Witamy.
O, witaj, witajcie.
Witamy.
Ja też jeździłem autkiem.
E, dobra, więc ja już wróciłam do domu i w ogóle wracając, e, tak jak wam w sumie wcześniej wspominałam, e, uczyłam się jeździć sama, jakby nie na kolanach u taty, tylko sama z pedałami i tak dalej. I muszę się wam czymś pochwalić. I wyobraźcie sobie, że ja dzisiaj w łóżku byłam tylko dwie godziny. Dwie godziny dwadzieścia trzy minuty. Ja nie wiem, jakim cudem ja to zrobiłam. I aktualnie jest dwudziesta pięćdziesiąt siedem. Ja będę ogarniała się pokój, bo znów jest jakimś cudem brud. Idę się myć i zaraz do was wracam.
Nie żartuję, jestem tak zmęczona. No, no, musimy ogarnąć twarzyczkę. Szczególnie, że wczoraj byłam na nocowaniu u tej przyjaci- u tych przyjaciółek. I tam nie robiłam tej pielęgnacji. Dzisiaj rano chyba też nie zrobiłam, więc musimy to zrobić. Tak mi się nie chce, naprawdę. Ja jeszcze jutro mam zajęcia. W wakacje mam zajęcia na dwunastą trzydzieści czy tam dwunastą. I mamy pracę domową, mamy dwie strony rzeczy. I ja nie zrobiłam nic z tego. Co prawda jest to hiszpański, jakby te rzeczy mieliśmy już dosyć dawno, więc to jest proste i szybko się to robi, ale no sam fakt, że muszę coś robić, coś innego niż bym chciała, więc tak jest aktualnie godzina dwudziesta druga osiem, dwudziesta druga osiem jest, wiem, że nic nie widzieliście, ale jest godzina dwudziesta druga osiem i robię, ścielę sobie łóżko, idę spać. Nic mnie nie interesuje, po prostu idę spać. Wszystko mi tak leci z rąk, że to jest po prostu jakaś tragedia, naprawdę. Cytryna mi wyleciała, talerz mi wyleciał, e, kubek, cały czas wylewa mi się woda. Masakra, ale po prostu już mam bardzo dosyć. Jestem bardzo zmęczona. Pamiętajcie, żeby być wdzięcznym za wszystko, co możecie. I mówcie sobie na głos, przynajmniej raz dziennie, że jesteście wdzięczni, że możecie coś tam zrobić, że możecie coś tam. I ja na przykład to mówię i naprawdę to jest taki life changer. Po prostu automatycznie, moje, może niektórzy w to nie uwierzą, ale automatycznie zmieniło to moje życie na lepsze. I ja bym chciała w ogóle nagrywać e, kamerą, ponieważ nagrywanie telefonem jest dosyć wygodne, ale ja bym chciała korzystać z telefonu podczas nagrywania. I właśnie szukam jakichś programów, ponieważ ja mam Windowsa dziesiątkę. Tak mi się, tak, tak, dziesiątkę i mam iPhone'a. I z Windowsa bardzo ciężko jest przerzucić filmik na telefon. I właśnie teraz sobie, jeżeli ktoś ma jakieś tipy, to może mi napisać na Instagramie, na TikToku czy gdziekolwiek. I właśnie teraz sobie poszukuję jakichś artykułów w internecie, żeby mi powiedzieli, czego mogę zastosować i czego mogę, co mogę przetestować. Jak coś kolację już zjadłam i tego wam nie pokazywałam, ponieważ ja miałam taki dziwny problem z pokazywaniem tego, jak jem i co jem, bo nie ma, bo po prostu nie lubię tego pokazywać i się tym dzielić. Ogarniam w pokoju i idę spać. Tak mi się wydaje. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Miałam jeszcze poczytać albo pooglądać, tak jak wam mówiłam na początku filmiku, ale no niestety jestem tak bardzo zmęczona i padnięta, że nawet nie byłabym w stanie ani nic pisać, ani się po prostu skupić na niczym, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam na to konto, na moje inne media społecznościowe i oczywiście do zasubskrybowania. Pa!